Jarosław Pawełczak urodził się w 1974 roku w Radzyniu Podlaskim. Mieszka i tworzy w Zabielu. Maluje od 2018 roku. Główną tematyką jego obrazów jest przyroda, pejzaż i martwa natura. Pracuje głównie w technice olejnej za pomocą szpachli malarskiej, techniką alla prima i impasto. Obrazy Jarosława Pawełczaka cechuje widoczna, gruba faktura farby, a styl to połączenie realizmu z impresjonizmem. Inspiracją do jego obrazów jest otaczający go świat, przyroda, zwierzęta, stara architektura wsi. Na jego twórczość główny wpływ mieli tacy malarze jak Józef Chełmoński, Aleksiej Zajcew, Igor Sacharow i Artim Puczkow.
Moja historia z malowaniem zaczęła się gdzieś w 2018 roku. Robiliśmy mały remont z żoną pokoju, no i żona stwierdziła, że przydałby się nowy obraz. Bo było malowanie pokoju, to jeden już nie pasował, jakie tam były obrazy, no i że przydałby się nowy obraz, ale taki nie z marketu, tylko namalowany taki. No i ja zażartowałem, powiedziałem, że po co kupować, to ja namaluję ten obraz. Oczywiście w żartach, no ale żona mi tam na ambicje trochę po tego, no i mówi, i tak nie namalujesz. No i trochę zacząłem zgłębiać temat, trochę internet tam, w internecie oczywiście. No i tak namalowałem pierwsze, kupiłem pierwsze farby i tak namalowałem pierwszy obraz i nawet nieźle to jakoś tak wyszło. No i od tego się zaczęło. No. Maluję przeważnie pejzaże i martwą naturę. No pejzaże, no to krajobrazy, to inspiruje mnie otaczająca przyroda. No, inspiruje mnie też współczesne malarstwo rosyjskie. Tacy malarze jak Igor Sacharow, jak Artim Puczkow, jak Aleksiej Zajcew. 80% moich obrazów powstaje za pomocą szpachli malarskiej. I charakteryzuje je gruba faktura farby. To, co tutaj Państwo widzą, to jest część tylko z moich 150 prac, które posiadam w tej chwili w swojej pracowni. Jeśli komuś się te prace podobają i chciałby mieć taką pracę w domu, taki obraz, to zachęcam do kontaktu przez Radzyński Ośrodek Kultury.